na tą hopę, nie? tutaj. No. dawaj hopę piesek. If you wanna see me doing it, baby hop up on a fucking dick. Then she do a split nasty little chick. Walk right past me and ask me, Why you always, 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 always dodging on my shit? Why you always with the shit? Why you walking with a living? why you talking to that bitch and why you always talk to kids? Ain't your motherfucking friends in the motherfucking bands I just wanna see you walk with it. I just hop up by the stage. i was just trying to get laid. I just wanna see you drop it to the floor with it. Hit the flow with it. Then she pick it up. Baby girl, she lick me up, mm -hmm. and she licked me down crazy. I just caught that little bitch, she shaking like it's Haiti. Patience, baby, why you always play me? Why you always talk to girls, always talking crazy? Huh? Why you talking to me crazy? Said we just friends. I just hop up on a bean and I don't bend. Yeah, she hop up on a dick, I hope it don't. Bend. Just wanna get some, and I get some, so I got some. Now I got ones. Now I got two hundred in my sock. hey. Now you wanna fucking talk to me? You talk about the cheap shit, I could get free. Flip a bird, get a key. I just wanna get a rip. She just wanna fucking snip. Shit, yeah. So she wanna talk crazy to me. Always talking that shit. Girl, you crazy, baby. Yeah, I say you crazy, baby. Oh, mm -hmm. Duży Ty tym się raz dobrze o tym wiem wciąż obciągasz mu, bo ma BMW Ciągle towarzyszysz mu i z nim wozisz się Jaka Lucy błyszczysz, jaka kręcisz się Dobra, śpiewamy Ja, chłopie panowlał <grym wytął> Kupisz, Tobie właśnie te nie objęte nieja odise Czy z niewitą BMW Czy to z nim stał z tyki? Skóra na też jest, to moja BMW Trójka, piątka, czy też siódema Otwieram bagażnik, bo spadła mi chleba Mertka BMK w metalikonorze PRZEWAŻĘ JAKA LUSY, BŁYSZCZ JAKA LUSY, KRĘCISZ SIĘ tu Stary się kręci kurwa jak twoja matka w pracy OJŚCIE NAŻ KURWA A gdzie? Chopy Tadzir ty ty? No tak, Tadzir Chłopie pana to Kashima, Fox na Kashimie Rebilu to jest cygańskie złoto Widziałeś? Cygańskie złoto tak